No i witam ponownie i tak jak mówiłam, sprawdzamy teraz, bo najpierw wzięłyśmy Ciebie, rozłożyłyśmy Ciebie na czynniki pierwsze, czyli <clears throat> tą naszą goniącą <laughs> w procesie. A teraz zobaczymy, co przeszkadza Wiktorowi, czyli Twojej bratniej duszy, Twojemu partnerowi, temu, kogo kochasz. Czy w ogóle możesz sobie wybrać um, osobę inną, bo to może być ojciec, może brat, sąsiad, przyjaciel, ktokolwiek, ale że większość z Was zagląda tutaj um, właśnie w temat miłości, takiej romantycznej, więc zostańmy przy tym i zobaczymy. Biorę te same karty Tarota dla niego, jak i dla Ciebie. Może się niektóre powtórzą. No i zobaczymy, co jemu przeszkadza w życiu, w tym, żeby być szczęśliwym, żeby wejść w piękny związek. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłania, co przeszkadza tej duszy, na którą będziemy teraz patrzeć w jego procesie, w jego życiu, co mu przeszkadza w byciu szczęśliwym. Ok. Mamy pierwszą kartę. Wow, świat. Mhm. Ha, ale się uśmiejecie zaraz. <laughs> No nie, no typowy Wiktor, słuchajcie. Ech, czekajcie sobie. Mamy tak, świat, mamy osiem buław, mamy asa buław, mamy dziesiątkę monet i mamy dwie monety. To teraz słuchajcie, co mu przeszkadza? No po, po pierwsze to jest, przeszkadza mu internet. Może ma za dużo do wyboru. Przeszkadzają mu te podróże, te ciągle to bycie w biegu, to takie zamieszanie, bycie w centrum, wiecie o co chodzi, bo świat, on się ciągle kręci, w nim się ciągle coś dzieje. Karta świata to jest też karta internetu, więc to mogą być, nie wiem, randki portalowe, on ciągle szuka, gdzie trawa y, jest bardziej zielona, na przykład, to jest tylko przykład, kochani. Albo, nie wiem, szuka biznesów i tak dalej. No, ósemka to jest taka spontaniczna, narwana komunikacja, że on najpierw coś napisze, a później się zastanowi. Dużo komunikacji, on ciągle musi komunikować, on ciągle musi pisać, on ciągle musi być właśnie taki nakręcony. Och, większość chyba Wiktorów jest takich A D H S. No.
Co mu jeszcze przeszkadza? <laughs> Słuchajcie, no na pewno jego taka mocna namiętność, takie nietrzymanie się w ryzach, wykorzystywanie wszystkich szans. A takie szanse mogą być bardzo złudne, bo jak mężczyźni myślą, że mają dwadzieścia kobiet, mogą mieć w, w ciągu tygodnia, to im się wydaje, że wow, teraz to jest ten gościu, nieprawda. Facet, który nie ma kompleksów, który jest zdrowy, jemu wystarczy jedna ta kochająca. Im więcej kobiet w życiu, tym możesz mi wierzyć, facet ma kompleksy, ma nieuzdrowione dziecko, źle się czuje i on ciągle będzie po- potrzebował tego właśnie zainteresowania z zewnątrz. E, dziesiątka. I on się wcale niedobrze z tym czuje. Nawet jak, jak się na chwilę, mówię, podkręci, ja nie, yy, goryl wszech, wszechczasów, nie, i tutaj się po piersi yy, pyka, ale wraca do domu z takiego szyszy <laughs> i wcale się z tym dobrze nie czuje. Znowu wpada na dół, bo stwierdził, dobra, zrobiłem co moje, fajnie było, a ogólnie to nie było to, czego ja chcę i się czuję. Naprawdę faceci również się czują jak te, co pracują w tych domach takich, gdzie się płaci za, za miłe chwile. E, następna karta to jest dziesięć monet, to jest typowa karta takiego spełnienia w kwestiach finansowych. Ogólnie karta jest bardzo dobra, bo to jest takie pełna stabilizacja, jackpot, no nie ma nic lepszego, ale że pytamy o tym, co mu przeszkadza, po prostu materializm. I co mu przeszkadza jeszcze? Nie potrafi podjąć decyzji, nie potrafi e, właśnie znaleźć swoich klejnotów w spodniach, żeby podjąć konkretną decyzję. On ciągle y, się buja na prawo, na lewo, do góry, na dół, ale nie potrafi się zatrzymać, stanąć mocno, ale czepła mnie, stanąć mocno na tej ziemi i powiedzieć, dobra, teraz koniec, teraz robię to, co chcę i wybieram tą drogę. Co jeszcze u Wiktorka? Co ci jeszcze, chłopie, przeszkadza? Powiedz nam w tym. No. No to jest taki pan właśnie, który bardzo chętnie, jak jemu coś nie pasuje, to się obraża i opuszcza sytuację. Znamy to, nie? Nawet jak jest mu ciężko, ale tak ma być, jak on chce, a jak nie jest tak, jak on chce, to mimo wszystko, że cierpi, odchodzi.
No tutaj mamy yy, z kartą cesarzowej oczywiście bardzo wysokie wymagania. Jak ja tą mogłem mieć, czy tą, to mogę mieć jeszcze lepszą. I takie właśnie szukanie, chociaż ma pod nosem, bo to jest właśnie to, masz pod nosem tą swoją cesarzową, ale jej nie zauważasz, bo twoje ego chce ciągle czegoś lepszego. I to jest właśnie bardzo mocne potwierdzenie na moim kanale. Ja to powtórzę jeszcze raz, jak ja patrzę na wasze zdjęcia, dziewczyny. Słuchajcie, to wy byście mogły mieć każdego króla z każdego kraju. Tak, tak piękne jesteście. Mało tego, ja tak jak mówiłam dzisiaj do pewnej Kasi, tu nie chodzi o tą powierzchowność, o, o wygląd zewnętrzny, chociaż naprawdę jesteście piękne, ale wy macie przede wszystkim piękne dusze. I to jest właśnie to, jak taki Wiktor, taki przeciętny, e, znalazł taką królową, no to mówi tak, jak mnie na taką królową stać, a to może mnie będzie stać na cesarzową. I to jest jego największy problem. Oczywiście nie u wszystkich, nie, zaraz nie piszcie do tych swoich Wiktorów, słuchaj, bo ty szukasz cesarzowej, ja już jako królowa ci nie wystarczy. To jest tylko do pewnej grupy. Ale ogólnie faceci tak myślą. Każdy facet, sorry. Pięć monet. No u niektórych będzie również brak pieniędzy, czyli jeśli on dochodzi do wniosku, że e, on ci do pięt nie dorasta, że zarówno emocjonalnie, bo mamy pazia kielichów, to jest taka energia dziecka, e, że on emocjonalnie ci do pięt nie dorasta, czy w ogóle nie jest rozwinięty emocjonalnie, jak również finansowo nie jest w stanie dorównać komukolwiek. Czy coś jeszcze? No i tutaj mamy kartę ego. Przyszedł, zobaczył, wygrał, nie? To jest taka typowa karta, ja to nazywam kartą Napoleona. Przyszedł, zobaczył, wygrał. Czyli chęć ciągłego zwycięstwa, parcia do przodu, wygrywania. Właśnie ta karta zwycięstwa i to jest ego. Hmm. Co mu może przeszkadzać? Właśnie uciekanie przed emocjami, imprezy, zabawy. Jeśli jest w związku, to mogą być jakieś inne kobiety, właśnie takie trójkąty emocjonalne.
No. I największym jego problemem, słuchajcie, jak się coś w życiu nie ułoży, jak się coś zawali, koniec, Wiktor leży, on nie wie w ogóle, co zrobić, ręce związane, oczy zawiązane i on nie wie w ogóle, jak, wiecie, ja, ja teraz go widzę jak takiego dwulatka zostawić gdzieś w ciemnym lesie na środku polany i go zostawić i iść. I on tak będzie stał do rana, słuchajcie. Bo on nie wie, gdzie on ma iść, w którą stronę, bo naokoło są drzewa i naokoło jest ciemno. I on nie widzi jakiegoś światełka. On będzie tak stał przez y, dzień, dwa, trzy, o Jezu, straszny przykład, ale to możecie sobie to tak dokładnie wyobrazić. Jak coś mu pójdzie nie tak, nie pomyśli właśnie, jak, jak właśnie Napoleon nie wygra, to w tym momencie Napoleon wygląda tak. Ja myślę, że to już wystarczy. Czy nie? Czy jeszcze raz mam pociągnąć? Dobra. Aha. No. Ha! I patrzcie! Już wiem, dlaczego miałam wyciągnąć. Uzależnienia. Tego nam brakowało. No powiedzcie, że nie, kochani. Uzależnienia właśnie, jeśli chodzi o używki, nadżywki, uzależnienia właśnie od, no tu mamy kobiet, <laughs> uzależnienia od silnych kobiet, uzależnienie takie emocjonalne, od, może być od rodziców. To są uzależnienia wszelkiego rodzaju, ale to wy, ty będziesz <laughs> wiedziała, do, do jakie uzależnienia u twojego Wiktora pasują. Ale ponieważ tu mamy jedną, jedną królową, czekajcie, mieliśmy jedną królową i to, no tak, dobra, i, i cesarzową. E, prosta sprawa, uzależniony jest od ciebie. I na tym kończę, bo jest fajnie. Może być jak najbardziej uzależniony, yy, tylko ważne, żeby tu była jeszcze równowaga, kochani. Nie dajcie się manipulować i nie gońcie za Wiktorem. Dajcie mu swój proces robić samemu. Wy róbcie swój proces. Bo jeśli będziecie gonić... Yy, dobra, dam wam przykład. Magnes, magnes, czyli mają te swoje pola od, porządnie, yy, są w równowadze, nie? Tak jak mają być, no więc się przyciągają i mamy go, nie? I, i, i nie rozłączysz już tych magnesów tak łatwo. Teraz, jak się Wiktor odwraca, magnes się odwraca, a ty walisz w jego stronę, to niestety nic się nie zadzieje, wręcz przeciwnie, będzie coraz większy dystans. Jeśli jednak, to może być i odwrotnie, nie?
Jeśli jednak Ty zostaniesz w miejscu, Wiktor się sobie pójdzie i w pewnym momencie, jak się Wiktor obróci, to Wiktor się zacznie do Ciebie przybliżać i wtedy będzie połączenie. To taki bardzo szybki e, przykładzik na koniec. E, dziewczyny, ktoś tam proponował e, rozkład na trójkąty. Kochani, nie robię tego. Nie robię tego, bo muszę wchodzić w energię osób trzecich. Nie robię tego. To jest Wasz proces. Jeśli chodzi o proces, ja patrzę na Ciebie i na niego. Jeśli się w jakimś rozkładzie, jeśli zrobię właśnie duże czytanie kart, Leni kart, kartami Lenormanda, o Boże, to wtedy może się pokazać oczywiście, czy w Kipa Karten osoba trzecia, ale wiecie co? Tak naprawdę to nie powinno Was to interesować, co tam się dzieje z tą trzecią osobą, e, tylko powinno Was interesować, co nasz proces, to jest Wasz proces, Wiktora i Twój. I to, co między Wami ma być uzdrowione. Bo tak naprawdę to Wiktor nie jest B, ani Ty nie jesteś B. Wy po prostu się nawzajem leczycie. Czyli co znaczy leczycie? Te, te, to nie Wiktor Cię rani. Ty te rany już miałaś wcześniej, może z dzieciństwa. On tylko je na nowo swoim zachowaniem wyciągnął. Także starajcie się nie obwiniać za wszystko Wiktora, na pewno go nie obrażać i tak dalej, bo tak naprawdę on cię nie zranił. Ty już byłaś zraniona, kochana. On tylko ci pokazał jeszcze raz te rany, żebyś ty mogła nad nimi popracować. To, co było mówione w twoim rozkładzie w poprzednim wideo. Ok, kochani, to na dzisiaj wystarczy. Jak się mi jeszcze zachce i będę miała impuls, to jeszcze może z czymś tam skoczę. Póki co, I love you so much, everybody. <laughs> Mein English not so good. Ja. Kochani, dziękuję Wam za komentarze, za łapki w górę i mam nadzieję, że nasza grupka będzie tak ładnie rosła jak do tej pory. Buziaczki. Pa!